Witam serdecznie i zapraszam na trzeciego odcinka Rozciągamy się. Dzisiaj będziemy rozciągać brzuch, także ym, pokażę Wam swój sposób na rozciąganie brzucha. Zrób sobie najpierw bardzo taki mocny trening na brzuch, polecam, bo, bo wtedy masz jakby, bo wtedy mięśnie są takie skurczone, takie mocne, takie wiesz, no, yy, używane i bardzo, bardzo fajne uczucie jest to, że jak to rozciągasz potem, po tym treningu. Także zrób to, subskrybuj moją stronę, bo wtedy dostaniesz od razu informacje, jak będą nowe odcinki w naszym nowym serialu Rozciągamy się. To co, zaczynamy. Ja mam tutaj kocyk miękki, bo trochę boli na przykład biodra, no tutaj <laughs> jak się rozciągamy, bo zaczynamy w takiej pozycji foka, czyli o, położy się na brzuch, y, łapki pod y, barkami i prostujemy ręce. I tu taka uwaga, żeby nie wiesić na te ręce, tak? Tylko aktywny płacz te ręce dół i, i wtedy się rozciąga, tak? Bo jak tutaj będziemy jakby wisić, to od razu idzie w lędźwiowe, lędźwiowe, a to nie chcemy. Tylko chcemy rozciągać, także aktywne ręce. I tutaj można dodać jeszcze głowę do tyłu. O, i jest super, bardzo przyjemnie. Uwaga, to jest jedyne miejsce, jedyny czas na cały dzień, gdzie można puścić brzucha, żeby ją maksymalnie rozciągać. Nawet nie widać, nie? Także możesz to, pozwalam Ci puścić brzuch w tej momencie. No. I nie ma większej filozofii. Tutaj po prostu możesz sobie trzymać, machać, fruwać do Gdyni. Nie, żartuję. <laughs> Ale jak to zrobisz już, jak wiesz, rozciągasz to, to jest i tak czasami boli lędźwiowe, nie? Także siadamy na piętę, bierzemy łapki daleko do przodu i głowa dół. Taki chwilę potem, nie? Żeby tam nie było jakichś, jakichś nie, niefajne rzeczy. No. Mhm. Jeszcze pokażę teraz szybko, jak się rozciągać boczki nasze w brzuchu. Yy, nogi tak na zewnątrz. Ściągamy brzuch i będziemy tutaj rozciągać boczne brzuszki. Ręce do boku. Nie ma... O. I dotykamy palce tam. Uwaga, bo tutaj ta biodra chce uciekać, a ona musi być przyklejona do kocyku cały czas. Ok? Żeby nie uciekała. Hmm? Tutaj przyklejone. O. I tutaj super fajnie czuć. Nawet chyba widać, że się rozciąga. O. Oczywiście drugą stronę też trzeba zrobić. Mhm. Do boku. Przykleimy biodra.
I to zrobisz w swoim tempie, tak jak czujesz po prostu. Bo czasami jest tak, że przestaniesz czuć to rozciąganie, wtedy zrobisz małą przerwę i, po, i powtarzać. No, jakieś tak trzydzieści sekund warto wytrzymać. No, no tutaj. I to powtarzasz parę razy. Hop. Nie? Okej. To samo można zrobić na stojąco, czyli stajesz i po prostu rozciągamy się do boku. Długi, długi bok. O. Wracamy. I druga strona. Świetnie. A to tak fajnie rano zrobić też. To co? Pożegnam się. Dziękuję bardzo i do zobaczenia dalej.